Trzy ciekawe i nieoczywiste jednotomówki. Sadako i koniec świata opowiada historię tytułowej Sadako, którą możecie znać z horrorów Ring Krąg. Na Sadako ciąży klątwa, jeżeli ktoś obejrzy pewną kasetę, to po siedmiu dniach Sadako przyjdzie, no i go zabije. Pech chciał, że u schyłku świata dwie dziewczynki obejrzały tą kasetę, no i pojawiła się Sadako. Jednak głupie jest jej od razu rozprawić się z dziewczynkami i postanawia przez te siedem dni im towarzyszyć. Jest to bardzo ciekawa, wyjątkowa historia. Myślę, że żadna inna manga nie pokazuje końca świata w taki sposób. Druga jednotomówka ma tytuł O psie, który strzegł gwiazd. Jest to zbiór opowiadań o psach. Zbiór opowiadań, który ostatecznie łączy się w całość i wtedy dostajemy pełen obraz całej historii. Jest zdecydowanie jedna z tych mang, przy której łatwo można uronić łezkę, bo dzieją się tu rzeczy smutne i centralnymi postaciami zawsze są w nich psy. Trzecim tytułem jest White Notepad i jest to tytuł, który trochę podzielił internet, więc myślę, że warto go przeczytać, żeby wyrobić sobie własną opinię. Mamy tutaj siedemnastolatka oraz trzydziestoośmiolatka, którzy zamieniają się ciałami. Przed tą zamianą ciał no niezbyt dobrze im szło w życiu, mieli różne problemy, a po tej zamianie no nie jest łatwiej. Jest to historia o poznawaniu samego siebie i dążeniu do tego, żeby być lepszym człowiekiem.